Mnie osobiście ta książka, Prześwietny raport kapitana Dosa, jakoś się bardzo skojarzyła z twórczością Stanisława Lema, zwłaszcza z dziennikami gwiazdowymi. Czyli kapitan Dos byłby takim hiszpańskim odpowiednikiem Ijona Tichego, głównego bohatera dzienników gwiazdowych. Jeszcze bardziej, tylko on jest jeszcze bardziej bezradny wobec tego ogromu kosmicznego chaosu, z jakim musi się, z jakim musi walczyć, no jak, jakiemu musi stawić czoła. Lubię myśleć, że, że jest w Hiszpanii taki pisarz, który kontynuuje lemowską tradycję mądrej groteski filozoficznej.